Książka Wróć do Jerozolimy. Punktem wyjścia jest opis z Ewangelii Łukasza o zagubieniu Jezusa w świątyni. Rodzice poszli do Jerozolimy, wracając dopiero po dniu odkryli, że nie ma Jezusa i zaczęli go szukać. I cała książka jest właśnie o szukaniu, odnalezieniu i o powrocie z Jezusem do Nazaretu. Jest to szukanie, które dla niego odbywało się w ich czasie, ale to jest to samo szukanie Boga w życiu, w którym jestem, w mieście, w którym żyję, w którym mieszkam, w pracy. Wszędzie człowiek pyta Boga: Boże, gdzie jesteś? Albo gdzie się ukryłeś? Dlaczego mnie zostawiłeś? Dlaczego ode mnie się oddaliłeś, czy mnie opuściłeś? Człowiek pyta i Bóg pragnie mu na to pytanie odpowiedzieć, ale chce jednocześnie, aby człowiek wykonał pewien ruch, nie? Aby zdobył się na minimalny wysiłek, żeby temu Bogu postawić pytanie en face, takie bezpośrednie. Więc jest to tekst, który nie tylko, że jest tekstem, który musi być odczytywany gdzieś na pustyni, ale ta pustynia może być w mieście, w momencie mojej trudnej egzystencji, kiedy już sobie życiem nie radzę albo radzę sobie z wielkim trudem. I ta książka jest jakimś rodzajem klucza w oparciu o Biblię, w oparciu o Słowo Natchnione, pokazuje, jak dojść do Boga i jak tego Boga znów wziąć w swoje życie i co zmienia w tym moim życiu obecność Boga.